O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj siedemnastego maja, jak widzicie, Słomek w bruździe. Tak, orka, e, nowa działka, właściwie dwie, łącznie hektar, e, obok innych moich pól kukurydzianych. E, niedużo, bo niedużo, ale, e, że tak powiem, grosz do grosza, e, i się coś tam uzbiera. E, kawałek taki, tutaj akurat pół hektara, jeden plus tej małej działki, tych małych działek właściwie, że to jest druga klasa ziemi, drugiej klasy nigdzie nie mam. Jakby to był piach, to bym się tutaj w ogóle nad tym nie pochylał. Jaki jest mój plan na ugór? Kiedyś tutaj rosły drzewa, krzaki, jak widać peżowina, jak nie wiem, kukurydza chyba najlepszym sposobem na wyczyszczenie takiej działki. Także tutaj e, orka na głęboko, na raz. Bardzo dobra ziemia, valtra naprawdę ma co robić. No i pokażę Wam w dzisiejszym filmie, jak ja podejdę do tego typu ugorów. Drugi pojedziemy, będzie trochę lżejszy, trochę lżejsza e, ziemia. Orka na razówkę. E, plan jest e, potalerzować to, potalerzować to e, po orce, rozwieść obornik i wtedy jeszcze raz talerzówka i siew. Dopiero po deszczu, bo to i tak jest taka skała. E, zobaczcie, tutaj glina, jakieś korzenie jeszcze, naprawdę ekstremalne warunki. E, na taką razówkę, no wjazd na razówkę i tak ten pług e, nie najgorzej orze. No i nie miałem tak wcześniej, no kiedyś, kiedyś też taki, takie pole czterohektarowe e, ugoru pięcioletniego e, przejąłem. No jak już jesteśmy przy temacie ziemi, może ktoś ogląda gdzieś tutaj z mojej okolicy, z rejonu i chciałby dać w dzierżawę, to możecie się odezwać. Możemy pogadać, tak? Może akurat się dogadamy. No i lecimy z tematem oborniczka. Jakoś się wdrapałem tutaj na górę, może tego na nagraniach nie będzie widać, ale musiałem wysypać na dole trzy małe ścieżki, co dwanaście metrów jeżdżę. Pod górę jechała, kopała się, no nie mogłem tutaj wygrać, mam obciążnik, wszystko jest tak jak być powinno. No zobaczcie, towarku dajemy jakieś, no myślę dwanaście ton. Do tego pójdzie jeszcze e, polidap. Podsiewacz jeszcze mi trochę zostało polidapu. E, i, i co jeszcze? No i chyba to tyle, jeśli chodzi o nawóz. Nie wiem, czy z R S M-em coś tutaj przyjadę, raczej nie. Co urośnie, to urośnie. W kolejnym roku e, będę tutaj może dawał coś więcej. Zobaczymy, co to pole warte. No ziemia dobra, ale, ale jak wiecie, zaniedbana. Ale to warek leci, więc to już też jest dużo na taką działeczkę. Widzimy się za chwilę dalej.
No i ponownie na tej samej działeczce uprawiam już po oborniku pod siew. Katrosik świetnie daje radę, naprawdę ten wał e, i ciężar talerzówki robi. Był wprawdzie na dwa razy, podwójnie tutaj, bo na tej górce, gdzie ta glina taka konkretna była, to, e, to no, wymagało to przejazdu podwójnego, ale jest już doprawione. Druga działka, no z tamtej działki akurat nic wam nie nagrałem, może siew wam tam nagram. Druga działka też jest uprawiona i plan jest taki, żeby poczekać za deszczem. I tak już jest późno, lepiej posiać, jak tutaj jest taka mocna ziemia po deszczu, jak zasiać przed deszczem i w razie czego tutaj na tej glinie zaklepię, chociaż jest gruzełka, jest, są te resztki perzu, więc nie powinno. Na chwasty poleci tutaj albo lumak z nikosulfuronem, albo Elumis półtorej litra. Także zobaczymy. No, jeszcze raz z powrotem, żeby było podwójnie całość. No i mamy, mamy uprawione. Jeszcze teraz poprzeczniak sobie tutaj zrobię. Ogólnie to jest klasa. Dobra, odkładam telefon, bo z telefonem niewygodnie. Zwijam się i jadę do domku. Słuchajcie, dwudziestego siódmego maja, dopiero kończymy siewy kukurydzy tutaj, gdzie było uprawiane. Na końcu ostatnia działeczka, dwie już zasiane, tam na dobrej ziemi. Tutaj sieję taką działkę dosłownie w pół do siódmej. Piach e, żywy. Obok tutaj uprawiają rolnicy kukurydzę. Jak będzie mokry rok, to coś się zbierze. Nasion mi zostało. E, siejemy tutaj sześćdziesiąt pięć tysięcy w obawie jakby przed suszą. Warunki do siewu fajne, coś tam pokropiło, wilgoci tutaj jest. Wprawdzie to perzuwa, po jakichś trawach widać, co tutaj było z boku. Ta działka obok wyglądała dokładnie tak samo. Pytanie, czy nie będzie tutaj problemu z pędrakami. Sieję odmianę Farmoric. W podsiewaczu mam taką mieszankę nawozów, jakaś tam polifoska, szóstka, ósemka, bodajże trochę polidapu. Takie sypki z poprzednich lat, co tam zsypywałem z Czajkowskiego, jak mi siali. Miałem to w workach w suchym miejscu schowane. No i kończymy, kończymy siewy. Na nawigacji pięknie to wygląda. No zobaczymy, w kukurydzy najłatwiej wyczyścić takie działki. No wygląda to po siewie fajnie. A tutaj wszystko już w rękach pogody. Mówię, to taki naprawdę piach, tutaj nie liczę na nie wiadomo co. Zostało mi trochę właśnie nawozu, nasion.
Jedno do drugiego i będzie kukurydza. Miejmy nadzieję, że będzie kukurydza. O, tutaj też powierzchnia nieduża, bo pół hektara, ale tutaj dosłownie trzysta metrów stąd mam tam hektar dwadzieścia już od kilku lat, taką fajną działkę i to tak wszystko jakby w jednym kompleksie, jakby to było gdzieś oddalone, nie wiadomo gdzie, to bym się pewnie w to nie pchał, bo no po co na takie małe kawałki, tak wiadomo, ale jak jest możliwość zagospodarowania, to czemu by nie, może coś urośnie. Nie mam, znaczy nie mam, mam do czynienia z takim piachem. Mam dwie takie działki, na których występuje trochę takiej ziemi jak tutaj. Jak było mokro, to kukurydza powinna być. Elumisem się tutaj odchwaści półtorej litra, także perz powinien się wyczyścić. No i co tutaj więcej? No, miejmy nadzieję, że dziki nie przyjdą, bo tutaj obok widzę kukurydza rośnie, ale ogrodzona, więc no liczę się z tym też, że mogą mi tutaj dziki wyrządzić szkody. No ale e, nic nie zrobimy. Dajcie znać, czy tak późno sialiście kiedyś kukurydzę. Ja w zeszłym roku siałem szóstego czerwca zero przecinek sześć hektara. Plon był mega super, to zresztą chyba widzieliście na filmie, bo tam chyba około dwunastu ton, ale wilgotność ponad czterdzieści, pod pięćdziesiąt procent nawet mokre. Wilgotne ziarno było e, tutaj. No zobaczymy, co będzie, to będzie na tym piachu, to i tak susza pewnie upali, e, więc nie ma co tam. Dobra, to tyle w dzisiejszym vlogu, taki krótki odcinek, miszmasz prac i pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć. No słuchajcie, po siewach tak wygląda Farmoric siany dwudziestego dziewiątego kwietnia, cztery liście. A tak wygląda Farmoric siany którego? czwartego maja bodajże.